Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Spotykamy się dziś, by wspólnie świętować jedno z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu każdej społeczności wiejskiej – na dożynkach. To czas radości, wdzięczności, ale i refleksji. Przede wszystkim jednak to dzień, w którym kierujemy szczególne słowa uznania do tych, którzy na co dzień pracują na roli, troszcząc się o plony i o to, by na naszych stołach nie zabrakło chleba.
Dzisiejszy dzień to dzień radości. W imieniu własnym, jak i całego zarządu chciałam serdecznie podziękować Wam, drodzy rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, za Wasz trud, za Wasze zaangażowanie, za Wasze serce, za wszystko to, co wkładacie, aby te plony zebrać i aby nasze spichlerze były pełne i nigdy na naszych stołach nie zabrakło tego najważniejszego symbolu chleba.
To czas, w którym podsumowujemy ten symboliczny rok w rolnictwie. Był zasiew, była pielęgnacja i teraz mamy zbiory. Zbiory, które mają służyć nam wszystkim. Ale nie byłoby ich bez waszej ciężkiej pracy i za to w imieniu całej Rady Powiatu i swoim własnym, jako przewodniczący Rady Powiatu, chciałem Państwu podziękować.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.